Five. Wczytywanie udane. Wow. Tralalalalalalala.
Ho, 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 ho.
Dawaj, dawaj. Zibixon chce zagrać, a ja nie chcę z tobą grać i co wtedy?
No to nie.
<laughs>
Ty, czaisz, zwiększyłem sobie miejsce w magazynku w pistolecie i mi weszło do końca magazynka.
No przecież mówię, nie, że jak to zrobisz, to ten...
No ja nie pamiętałem.
Dałeś mi tą amunicję do tego? Do maszynowni?
Już ci daję, już ci daję. Ui, nie masz miejsca. Ja się zastanawiam wziąć amunicję do shota.
Jo.
Jo. Albo nie.
Wiesz co, ja kupię szpraje lecznicze.
Jak znajdę shota, to dopiero będę brał. Choć ja mam ten, zobacz ile ziół.
Dobra, ale ja jednak, znasz mnie, nie?
No jo.
One tylko kosztują 1000 za sztukę, a dupę nam ratują, nie?
Pam, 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 pam. Jak to przejdziemy, to nagrywamy całą od początku do końca ten, jak to się zwie, na weteranie.
Nie, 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 nie.
O właśnie, tak na Homecominga, tylko to kurde, ja widziałem, jak koleś nagrywał, to tam chyba 60 odcinków było.
Spoko, ja jestem bardziej pro, bo ja zabijam Scarlett za pierwszym razem.
<laughs>
Wow, 88 pocisków! W magazynku, dobra.
No dobra, to jedziemy dalej. Pam, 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 pam.
Wow! Ale ten czarno-biały filtr kosi, nie? A ten co? Strzelaj w minę, no. Idź na minę.
Nie.
Jesteś komandosem czy... Jesteś komandosem czy nie? Ładuj.
Nie.
Nie wiem, czy trafię, nie?
Musisz.
Ło. Ło.
Odsuń się od wagonu. Pam, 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 pam.
O, pieski!
Hiena, a nie pies. Czaisz? To hiena jest.
Plecy, plecy. O właśnie. Full profesjonalizm. O, naboje do pistoletu. Dzięki.
To ci weź, no kurde, ty masz więcej, zobacz ile mam.
No spoko, daję ci.
Ja już nic nie mam amunicji.
Chodź tu, chodź, dam ci.
No 5 nie chcę.
Ej, chodź tu.
Strzelaj do psów teraz.
Nie chcesz pięciu? A ten co? Ja do psów strzelam z kałacha.
No ja nie mam takiej tej, bo ja shota muszę mieć.
Wow, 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 chyba mi...
Bounsuj. Chodź, jest amunicja. Do pistoletu.
Czekaj, bo mam problemy.
No to wiemy, Zibi, ale...
Ui.
Biegnij tutaj. Tunak, tunak, tun. To ja ci chyba przez przypadek oddałem amunicję do mojej... Do kałacha, wiesz?
Jo.
Ja bym poprosił z powrotem. Dziękuję. To jedziemy!
Czekaj, muszę się hilnąć.
Dobra. Aha, bo to niebiesko-czerwone całego tego leczy, nie?
No.
Będę cię prowadził w ciemności. Ale na czarno-białym filtrze to wiesz, jak fajnie wygląda?
No w ogóle nie wygląda chyba. Cześć, zioło czerwone.
No właśnie fajnie.
Od razu zmieszam.
Nie wolno mieszać.
<laughs>
<laughs> Jesteś za mną?
Nie.
Idź. Teraz idź za karę.
Toć ty masz amunicję, odejdź.
O, murzyn. O kurde.
Jeszcze lepiej. Porzuć tą latarnię.
Chyba to mu nic nie robi, wiesz?
Jakbym miał shota, to dwa strzały, no ale tak to naprawdę. Tam jeszcze był jeszcze jeden jakiś pedał. Jest i on. Już myślałem.
Ja też. Nie lubię tych. Czuję się trochę jak w amnezji. Aaaa!
A, straszne. Jeszcze na plecach mam pewnie, co? Ty weź, bo ja tu nic nie widzę. Oświetlaj plery.
Jabol.
Bo tam jakiś murzyn z łopatą.
Dobra, rozwal beczki.
Jeszcze... No nie!
No, wo.
Weź to ode mnie.
Wow, fuck.
Łapawy. Ty wiesz, Zim, może mam więcej amunicji, ale ty dalej nie strzelasz.
No fajnie, tylko że ja nie mam update'ów mówię, tych save'ów i mam mniejszą moc w pistolecie.
Wow, jakoś jak graliśmy pierwszy raz, tam rok temu, to nie narzekałeś.
No.
Macie ze światła! Ło, zabijam światłem! No znowu. Dobi, dobi, dobi. A. Oj, sorry. Nie no, chciałem go dobić, wiesz?
Tak to jest.
Lewa. Uważaj, koleś z sierpem. I podbródkowy. Ej, tu są te beczki, nie? No co?
Nic, nic.
Rasista.
Czemu? Ja tylko powiedziałem Murzynek Bambo w Afryce mieszka.
No właśnie.
Odejdź.
O, jest światło.
O, teraz z Silent Hilla motyw. Nie ma co. To było coś takiego, nie?
Przekręć. Aha.
Ale to ten... Bez koopa to było.
No był koop z AI.
O, tam <laughs> taki koop to wiesz.
Ej, bo coś chyba mnie... Właśnie, coś mnie chyba napieprza i zostałem tu sam.
No, ty musisz sobie poradzić.
Jak co to znaczy muszę sobie poradzić? Wow.
Bo ja nie mogę przestrzelić tych.
Aha.
To jest niewidzialna ściana. I nie mam pojęcia, jak ci to podnieść, ale chyba widzę korbkę.
No kurde, bez jaja.
To jest Nie, to nie może być to.
Giń, fakerowaty fakerze.
Dobra, zakładam, że to jest tamta korbka, jak coś mnie zje, to trudno.
Okej. Yep. To ta. Ja! Run, bitch, run! Like a boss. Dobra. Co, lecimy dalej.
Czekaj, ammo muszę pozbierać, jeszcze jeden pedał jest. I kolejni.
No, musimy się ewakuować.
Dynamit mu strzeliłem. Już tamten skuszony.
Chodź, bo tu jest wyjście.
Dostał.
Tadam, tam, tak kazała mi ciocia.
Taka ta.
Działka.
Gatlinga.
A ja mam kamizelkę kuloodporną, a ty nie.
Jak się ma save'y. Ui.
O!
Irving.
You must be Irving.
A!
Wow, perceptive.
No wow!
You think this is a joke? You're just like all the other pieces of scum terrorists.
No?
Oh, I'm not like them. I'm a businessman with stand.
Tak, tak, tak.
Drop the weapon. Or how about you drop yours?
A może nie? Sflankuj go. Me gusta. Wow! Woman in black. Peace. Wow!
O,
Właśnie my w ogóle gdzie my jesteśmy?
The oil field. That's in the marshlands.
nie wiem.
Co za kraj? O, Zombie Vampire Hunter, dawaj. O, strzelaj, strzelaj. Boom. Może wyjdziemy na zewnątrz?
Nie możemy.
Możemy, bo oni mogą wchodzić do nas.
Musimy ich wszystkich zdjąć. No to osłaniaj.
Przecież to co robię?
Bo jak wyjdziemy, to nas z tego działka zdejmą. Znaczy będą mieli łatwiej przynajmniej.
Koleś z łopatą. Koleś z łopatą nazwał mnie głupią szmatą. Ta, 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 ta.
Albo i nie.
Zaraz zobaczysz, taka ta będzie. Ta da ta taka ta. Widzisz gdzieś ich?
Shit. Chodź, chodź tu na górę najpierw.
Ile?
Że się będziemy rozglądać.
Devil May Cry.
Wideo recenzja.
Wideo recenzja.
Kurde.
Boom! Chyba trafiłem w dynamit. Patapule! O! Żakuj! Teraz tak jak Shine mnie uczył. Coś nie wyszło.
Ja, ale mnie to rozwala w Walking Dead, że oni mieli jeden raz lekcję i wszyscy strzelają prosto w czoło. Nawet w wjeździe, czaisz, jak jadą samochodem. Chodź tu, się wpuszczę na górę.
Wiem.
Szybko.
Dawaj, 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 dawaj. Ło, skaczę.
Tam diament leży. Go podnieś.
Tu u góry? A nie. Skąd wiedziałeś?
Bo go zestrzeliłem ze snajpy. Bo on był zawieszony na ścianie.
Coś ci pomóc, czy co? Wow! Chyba będzie po mnie zaraz. Chyba że zmarnuję szpraj. O fuck, to są pajace z dynamitem. Aaaa! Boli, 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 boli.
No zejdź.
Biją, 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 biją! Zbieraj, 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 zbieraj. I...
Najpierw przeprawa.
Nie, jedzie ciągnik nasz.
Nie toperze.
Quick time event?
Ano możliwe.
Pajac. Się przygotuj, ogarnij się szybko.
<laughs> Nie. Te quiero ciu cia cia ciu ciu cia ciu cia.
Aha, żeby to był pierwszy taki boss poważny?
Czy ja wiem, czy poważny?
Na pewno lepszy niż wielki pająk, nie?
O, a Wesker.
<laughs>
To jest poważny boss.
Jo.
O, to jest właśnie ten moment. Nie, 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 nie w czoło, nie marnuj ammo.
Aha, przyszedł. Dzięki. O fuck. Chyba wstał!
Dobra, czas na miny. A pamiętam w tej chacie, o, ja się schowałem, nic mi nie zrobi. <laughs> Pist. I po chatce.
Mam miny.
No to dawaj, panie.
Tam gdzieś leżą.
No, ja nie mam miejsca w eku.
Dobra. Trójka, czwórka, czwórka. Dobra, ściągnij go do mnie, ty.
Shit. Ty, ja nie wyjdę stąd, on mnie zamknął. Musisz tu przyjść i go zastrzelić.
No nie trafiłem granatem. Użyj granatu.
Dobra, uciekam.
Dobra. Nie w tą stronę. No dobra, okej. No chodź.
Nie miałem innej drogi.
Dobra, dobra, to obiegnij i niech on pójdzie za tobą, bo tu jest mina.
On się cofa.
No to dobrze. Aaaa! Giń, Mendo! Przeszedł przez minę. Fajnie.
Dobra, czas na brzuch. Fuck.
That was pro. Zdełę.
Cześć do ciebie, Polas.
No to dobrze. Bomba zbliżeniowa, no kurde, przejdź po niej, no.
O, i to jest ten moment. I w brzuch, w brzuch. O.
Nie no, to jak zupgrade'owany kałach, nie?
Dobra, idziemy dalej.
Idziemy do drugiej miny, chodź.
Tak jest.
Ustaw się i po prostu ją zdetonuj, jak on podejdzie do niej.
Czemu? Dobra.
Ja.
Cześć, unik już miałem do zrobienia.
Run, bitch, run! A. Jaki cowboy. Pizd. O, uważaj, bo spadniesz. O. Jest. Jest ta ciężarówka. O. Ach. No znowu!
No, no.
Ale się na maskę.
Dobra.